Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na uroczystej zbiórce z okazji odsłonięcia pamiątkowej tablicy upamiętniającej postać pułkownika Wojska Polskiego Leona Korzewnikjanca, pierwszego komendanta Miejskiej Zawodowej Straży Pożarnej w Gdyni.
Którego życie i działalność stanowią niezwykły przykład patriotyzmu, odważnej służby i niezłomnej wiary w wolność ojczyzny. Ormianina, żołnierza Armii Kaukaskiej z czasów pierwszej wojny światowej, który przez Turcję i Grecję przybył do Polski, bez wątpienia należą do niezwykle interesujących. W czasie okupacji był szefem sztabu Strażackiego Ruchu Oporu Skała, następnie pełniącym obowiązki komendanta Głównego Korpusu Bezpieczeństwa w Powstaniu Warszawskim. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powrócił do Gdyni, gdzie jeszcze przez dwa lata stał na czele Gdyńskiej Straży Pożarnej. Dziś, odsłaniając tę tablicę, oddajemy cześć i pamięć strażakowi, żołnierzowi, obrońcy Gdyni i Warszawy, którego życie stało się drogowskazem służby, odwagi i miłości do ojczyzny.
Chciałabym po prostu podziękować, również powiedzieć mojej mamie, która zawsze marzyła, aby postać komendanta nigdy nie została zapomniana. Na koniec chciałabym zwrócić się do swojego taty, pułkownika, komendanta Leona Doliwy Korzewnikjanca. Komendancie, obrońco Gdyni i Oksywia, obrońco stolicy w Powstaniu Warszawskim. Tu ciebie nie ma, lecz jesteś przecież. Pozostajesz w jasnym świecie. Jest coś, co mrokom się opiera, jest pamięć, a ona nie umiera. Dziękuję wszystkim.
Prosimy Cię więc, pobłogosław tę tablicę, spraw, aby pamięć o tak wielkim człowieku była dla nas inspiracją do pielęgnowania wartości patriotycznych w naszej ojczyźnie i w naszym mieście.
Gdy pierwszy raz czytałem jego historię, którą przygotował komendant Paweł Gil, to myślę, że każdy z nas w momencie, kiedy już na samym początku czytał, skąd się wziął pan pułkownik Leon, to takie niedowierzanie, trzy razy przeczytanie i powiem Państwu, że jak czytałem tą historię moim bliskim, znajomym, to każdy mówił co, coś niesamowitego, nie? Człowiek z tak odległego kraju stał się wzorem patriotyzmu dla nas, Polaków.
Dziś, gdy tak wiele mówi się o wartościach, warto przypomnieć postać człowieka, który wartości nie głosił, tylko nimi żył. Odwaga, służba, honor. To nie były dla Leona Korzewnikjanca puste słowa, to była codzienność jego życia. I niech jego przykład będzie inspiracją dla kolejnych pokoleń strażaków, żołnierzy i obywateli. Chwała bohaterom. Dziękuję.
Nastąpi teraz odprowadzenie pocztu sztandarowego Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdyni.
Pododdziały baczność, na prawo patrz. Poczet sztandarowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdyni odprowadzić.
Poczet w prawo, zwrot! Za mną marsz!
Panie komendancie, melduję o zakończeniu uroczystości.
Drodzy Państwo, w imieniu gospodarzy, organizatorów, wszystkich tych, którzy, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszej uroczystości, wszystkim Państwu najserdeczniej dziękuję za Państwa przybycie i obecność.